Ciągnik siodłowy z naczepą firmy BFZ jest wyposażony w pełny system pneumatyczny, którego spółka jest certyfikowanym zakładem montażowym. Zawieszenie pneumatyczne umożliwia obniżenie podłogi załadunkowej o 10 cm, co ułatwia załadunek samochodów oraz samochodów sportowych. System blokad kół dodatkowo zabezpiecza pojazd przed przemieszczaniem się podczas transportu. Pasy transportowe o wytrzymałości 2,5 tony zabezpieczają transportowany samochód. Najazdy o kącie najazdowym wynoszącym 8 stopni nie uszkodzą zderzaka podczas najazdu na platformę. Zostały wyposażone w wygodne uchwyty dla komfortowego użytkowania. Mocna konstrukcja oraz lekka aluminiowa platforma umożliwia transport długich i ciężkich lub kilku pojazdów. Pełne zawieszenie pneumatyczne naczepy doskonale poprawia trakcję całej konstrukcji, co znacząco podnosi komfort jazdy nawet po nierównej nawierzchni. Istotnym elementem tutaj są hamulce pneumatyczne z systemem ABS. Dodatkowo bliźniacze koła zostały zamontowane na dwóch bardzo masywnych sześciotonowych osiach firmy NOT. 8 15-calowych kół eliminuje ryzyko pękania opon podczas wysokich temperatur i transportu ciężkich ładunków.